Zależy nam na tym, żeby ta ustawa zapewniała przede wszystkim rzeczywistą ochronę dla wszystkich kredytobiorców.
Istotne jest zatem, żeby ta ustawa nie stała się instrumentem w ograniczającym prawa i ochronę poszczególnym kredytobiorcom, konsumentom.
Ustawa frankowa ma szansę realnie zmienić sytuację frankowiczów na lepsze. W trakcie seminarium eksperckiego w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich wraz z zespołem ekspertów zwracaliśmy uwagę na kluczowe aspekty, które muszą pojawić się w tej ustawie, które należy doprecyzować, aby była ona korzystna dla kredytobiorców. Po tym spotkaniu przygotowaliśmy zestaw uwag, które wysłaliśmy zarówno do Ministerstwa Sprawiedliwości, jak i do Biura Rzecznika Praw Obywatelskich. Zależy nam na tym, żeby ta ustawa nie była tylko odciążeniem dla sądów i wsparciem dla banków, ale zapewniała przede wszystkim rzeczywistą ochronę dla wszystkich kredytobiorców, najlepiej nie tylko frankowiczów.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. dziewięć lat pomocy konsumentom.